Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, pewnie nie wiecie, co tu się odwala, bo i że jestem Soniciem, i że mam inne tło, i że mam dziwną, no fryzurę, to tam nieważne, po prostu nie użyłem włosów. Ale przyjaciele, tak jak widzicie, tło jest inne, ale o tym porozmawiamy kiedy indziej, a dzisiaj skupmy się tylko i wyłącznie na trollu. Kim jesteśmy, widzowie, dokładnie? Jesteśmy Soniciem i będzie troll na Yetim, dosłownie. Nie ma nikogo na serwerku, jest tylko i wyłącznie Yeti, czyli władca więzienia. Nie mam przy sobie nic, ale mam nadzieję, że Jetlag to będzie fan Sonika i...
Zielony! Zielony! Ale...
Sonic!
Co ty? Co on robi tu? Co ty tu robisz?
Jaki zielony? Jaki zielony?
Gdzie tutaj był Sonic? Co ty robisz w moim więzieniu?
Jaki zielony? Sonic, ja szybki Sonic jestem, ale o co chodzi ci z zielonym?
Bo tutaj był taki zielony jeden i był też inny, ale nieważne, ale był zielony, nie wiesz, gdzie on poszedł?
Zielony był? Nie wiem, nie.
Ty sam tu byłeś? Ale dobra, co ty robisz w moim więzieniu?
Pod łóżkiem sprawdzę. Nie ma, nie ma.
Chodź, chodź, chodź. Ej, ja jestem twoim fanem.
No, ja w kinach byłem teraz ostatnio, wiesz?
<laughs> Co ty robisz w moim więzieniu? Kto cię tutaj dał?
No nie wiem, że ktoś mnie zamknął właśnie. To był, poczekaj, taki żółty policjant. Nie wiem, co on odwalił. Byłem za szybki, ale mnie dogonił jakoś, nie wiem jak.
Dobra, spokojnie, ja mu potem pokażę, słuchaj. Ej, czy ty przypadkiem nie zbierasz takich punkcików?
<gasps> Tak, daj mi. Jo.
Serio, ty je zbierasz?
No pewnie, że tak. To są punkty życia.
I co, jesteś wtedy coraz szybciej, czy o co chodzi?
To powoduje, że w nich dłużej...
Ja mam ich dużo, ja mam ich dużo.
To powoduje, że ja więcej żyję. O nie, nie zebrałem. Skąd ty takie coś masz?
Dawaj na... O Jezu!
To tylko jest na tych mapkach takich, które muszę przechodzić.
No jest, jest, ale co ty w ogóle potrafisz w Minecrafcie?
Ludzie, wiesz, ludzie.
Bo ja to w sumie kojarzę cię tylko z filmów.
No nie mam pojęcia, jak do tego kwadratowego świata trafiłem.
A jak ty tutaj w ogóle przyszedłeś?
Kurde, ile mi tego rzucasz? Czemu ty mi to rzucasz, a ja muszę biegać i ludzie mną biegają, żeby przechodzić jakieś mapy.
No właśnie trochę ci tego rzucam. Ale to ty chyba lubisz, czy nie?
No pewnie, że lubię, ale dużo mi tego...
Patrz, co mam. O!
O. Kurde, czy ty mi budujesz mapę, czy ty jesteś kolejnym człowiekiem, który chce mi zbudować mapę pod punkty?
No, to będzie twój. Ale co, ty nie lubisz?
No nie będę mówił, że nie lubię.
<laughs> Czyli lubisz.
Fajne, fajne to. A możemy wyjść z tego więzienia, bo tu tak, co w więzieniu będziemy?
O, możemy z niego wyjść, pewnie, że tak. W sumie...
Ja wrócę, no jak chcesz mnie wsadzić już, to wrócę sobie, nie będę taki.
Nie, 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 no dlaczego ty masz być w więzieniu, Sonic? Chodź, idziemy, wychodzimy z tego więzienia. Pokażę ci wyjście i pokażę ci w ogóle moją wioskę.
Dobra, wychodzimy. Wychodzimy. O, jaka wioska? Wioska? A będę mógł jeszcze wygrać jakieś punkty.
Tak, mam swoją wioskę.
Dasz mi jakieś takie poziomy?
No pewnie, że tak. Nawet teraz będziesz miał punkty. Tylko musisz iść po prostu za mną, patrz.
Kurczę. A, idę. O, podoba mi się, ale i skąd ty tyle tego masz?
No mam trochę, a widzisz tego zielonego tutaj naprzeciwko, to właśnie on uciekł.
O, on uciekł, co?
Ale spokojnie, i tak go pewnie złapię później. No, on uciekł.
Nikogo tam takiego nie widziałem, no ale okej, no ja idę za tobą, nie?
Jak nie widziałeś?
Za twoimi punktami, rzuć mi. Jedzenie, o jedzenie bym potrzebował, żeby być szybkim.
Trzymaj, trzymaj. Kurde, głupie. Jedzenie, no pewnie, pewnie, trzymaj.
O, wiesz co musisz mi dać? Takie potki na szybkość i jedzenie, ja ci pokażę moją szybkość.
Dobra, to pójdziemy do domu tego zielonego, bo on ma ich pewnie dużo.
Myślisz? Ale tak, to jest, wiesz, to jest złodziejstwo trochę, tak nie powinno się robić.
Na pewno je ma. Tak, ale to jest moja wioska, więc mu można.
A jak ty się nazywasz? Jak ty masz na imię? Jesteś jakąś dziwną białą postacią.
Ja jestem Yeti, Yeti.
Yeti? Kto to Yeti? Co to za postać?
Yeti.
Bo ja jestem postacią szybką, a ty?
To? No Yeti.
Ja jestem silną i potężną.
A byłeś w kinach?
I to, no i...
Oj, tutaj.
Chyba byłem.
<gasps> Góry! Byłeś?
Co? No na pewno byłem.
No to szacuneczek w takim razie, to możemy się kumplować, okej. Dobra, no idę za tobą, idę za tobą.
Czyli może... Dobrze, ale nie kumpluj się z żabą.
Nie.
Nigdy, nigdy się nie kumplujesz z żabą.
Zresztą kto to żaba. Ty mi mówisz o jakichś osobach, które ja nie znam, ja znam tylko Sonika.
Dobra. Trzymaj!
O, co to? Co to?
Wypij to.
O, to jest to, Jezus, ale mi dałeś doładowanie. Tylko musisz mi zrobić jakiś poziom, musisz mi zrobić jakiś parkour czy coś takiego, ja ci udowodnię moją szybkość.
No. No pewnie, że tak. Ale to nie, to chyba nie na takiej małej wysokości, bo ty jesteś mega dobry.
Ja jestem kozak, no.
Chodź, dawaj na samą górę.
Możemy nas, no nie ma problemu. Dobra, nie wiem, co się pisze, widzowie.
Ale co, ty serio umiesz skakać? Ja nie wierzę.
Pewnie, że tak, jestem niesamowity.
Mi się wydaje, że to tylko...
Zobaczysz.
Mi się zawsze wydawało, że to tylko w filmach.
Dobra, zobaczysz. O. W filmach? Jezu, w filmach to się dzieje tak mało.
No spokojnie, jeszcze ty nie skacz.
Jak ja bym ci pokazał to, co się dzieje poza filmami, to by ci... O, już?
A co się dzieje poza filmami?
Co się dzieje poza filmami? Co się dzieje poza filmami? Nie możesz pytać.
No co się dzieje poza filmami?
No nie mogę ci zdradzić, jak zasłużysz, to ci powiem.
Serio? Ej, ale ty miałeś takiego kolegę czerwonego, co z nim? Ty umiesz serio skakać!
A mięśniak, to jest mięśniak, to jest totalny mięśniak. Jest troszkę, no nie jest taki miły jak ja na pewno, nie? Bo normalnie ten mięśniak jakby cię zobaczył, to by cię zabił, ale jest git, jest git.
Jak mięśniak nie jest miły?
No ten czerwony jest taki troszkę wkurzony zawsze. Ale dobra, zjem, a już je zjadłem. To co, już? Już masz... O kurde, co ty mi...
No pewnie.
No dobra.
No <laughs> powiedziałeś, że umiesz.
<laughs> Kurde, śmieszny jesteś, ty biały człowieku.
<laughs>
Człowiekiem jesteś? Nie, ty nie jesteś, co ja mówię, człowieku, Boże.
Nie jestem! Jestem Yeti.
Dobra, co teraz mam spróbować, ale jak ja ty mi to zbudowałeś na zbyt mało kratek, jak ja jestem taki szybki, to ja najwięcej skaczę.
Aha, to mam zbudować większe kratki.
No dobra, próbować, tak? No na razie nie piję.
No ale no mi się wydaje, że powinieneś umieć.
Próbować mam.
No tak.
Dobra, wystarczy, wystarczy, wystarczy. Na razie tam stój. Ja ci udowodnię swoją wyższość.
No dobra, dawaj. I czekają na ciebie punkty.
Udowodnię. Co? No gdzie te punkty? Czemu nie leżą?
No już leżą, patrz.
Czemu mi budujesz coś i nie widać punktów? Ale mam widzowie fryza. Fryza. Sonic, patrz, patrz, patrz. Yeti, jakiego mam fryza?
No właśnie, takiego jak w kinach.
Jakiego? Klapnięty taki, nie? No, super.
<laughs> Ale uda ci się to przeskoczyć?
Dobra. No pewnie, że tak, poczekaj.
Co? Ty naprawdę jesteś Soniciem!
Punkty! Punkty! Widzisz jetlag?
Ej, ty naprawdę jesteś Soniciem!
Mogę mówić na ciebie jetlag, bo to jest taki yeti.
Ej, każdy tak na mnie mówi.
Serio? No, to nie, no nie dziwię się szczerze.
No.
Dobra, to tak, taki poziom, to był poziom easy.
<laughs> Ej, ty serio potrafisz.
Poziom easy, będzie jeszcze poziom medium i hard, czyli jeszcze dwie musisz mi zbudować, bo to było tego easy.
Ja nie mogę, ty naprawdę jesteś dobry.
No, to było easy.
No dobra, no to jak ty umiesz takie rzeczy.
To było naprawdę easy.
Ej, kurde.
Musisz mi większe odstępy teraz zrobić, bo ja szybki jestem. Szybkość mam. Gorzej jak spadnę, bo jak spadnę, to się zabiję, nie wiem.
Ja ci pozwolę.
No.
<laughs> Ale chyba się nie zabijesz, no bo ty jesteś dobry.
<laughs> No poczekaj, ty tam, ty sobie buduj. Ja zaraz do ciebie przyjdę.
O, widzisz znowu, nawet wracam. 180 to mi nie straszna. O, ale nie mogę tego zniszczyć.
No, no.
Ty, dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, ja sobie poradzę.
Tak mi się właśnie wydaje.
Ja sobie poradzę. Ja dam radę. Chill, chilluj tam. Ty buduj spokojnie.
A co ty?
Co?
A tu ty chcesz przyjść po prostu... O kurde.
Nie, chcę sobie wziąć jakieś jedzenie, wiesz, bo mam problem. O, mi tam buduj ten, jak tam ci idzie? O, coś czerwonego, no to widzę, że poziom wyżej.
No, jest tak...
<gasps> A, jest.
Możesz iść, możesz iść.
Dobra, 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 idę, idę. Chodźmy, chodźmy, dobra widzowie, musimy sobie zebrać jakieś jedzonko. Dobra, on na razie, on się wkręcił, on się idealnie wkręcił, bardzo mi się to podoba. Dobra, czyli co teraz, co teraz? Czy ja mam jakieś potki w ogóle? Tutaj nie, tu nic nie mam. A tu? Kurde, niewidzialność nie, ale mam jedną na szybkość, udowodnię swoją szybkość. Więc tak, tutaj nic, wodę, wodę, wodę. Albo skrzydła, skrzydła mnie uratują, tylko nic tu nie mam, oni mi wszystko zabrali. Czy ja coś tutaj mam, jakieś rzeczy? Albo wiaderko wody chociaż. Gdzie jest wiaderko, wiaderko, wiaderko. Kurde, dobra, weźmiemy po prostu wiaderko wody, niech będzie. Damy radę. Dobra, to mi się przyda, jedzenia troszkę mamy. Dobra, czyli, a tutaj wszystko jest zamarznięte. O, dobra, idziemy do niego, myk. Lecę, lecę z tym. Dobra, Yeti, nie wiem, czy mnie słyszysz, ale już lecę. O, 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 Yeti! O, teraz mnie słyszysz. O kurde, no. Teraz to zrobi...
O.
Kurde.
<laughs>
Kurde. Nie wiem, czy mnie słyszysz, ale już płynę do ciebie.
A gdzie ty? No ja jesteś, chodź i tutaj będzie już twój koniec.
O, o, dzień dobry, dzień dobry. Czy ja mogę dostać skrzydła od ciebie, jak to będę przechodził?
Siup! O, siema.
Będę naprawdę, ja będę twoim fanem. To już nie będziesz ty moim fanem, tylko ja będę twoim fanem.
Tak? No dobra.
No, o. Dziękuję. Ja ci teraz zaprezentuję. Dobra, o, okej, okej. Wiem, z czym to się je. Dobra.
Ale na pewno ci się uda?
Oczywiście, że tak.
O!
A, tylko że mi zrobiłeś tak, że ja nie skaczę na milion kratek, nie? Ale spoko, ja wiem, jak to patrz, widzisz, jest Sonic.
<laughs> No tak. O!
Dobra, uwaga!
Ej, ja bym na to nie wpadł.
Dobra, odpalam speeda!
<laughs>
Kurde! Jetlag, nie, nie, ale jesteś nadal moim fanem, powiedz, że tak.
No tak, jestem twoim fanem, ale jak ty tego nie przeskoczyłeś?
Nie odpaliłem... Nie, <laughs> nie odpaliłem go na maksa, no. Czekaj, czekaj, spokojnie ci jeszcze...
<laughs>
<laughs> Spokojnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 ci jeszcze pokażę, czekaj. Patrz, tak. Okej. Spokojnie. Myk. A i co, jestem szybkość, ale ty mi dajesz szybkość taką.
No nie zawsze to wychodzi. Pamiętaj, nie zawsze to wychodzi.
Ale w filmach zawsze ci wychodziło.
Dobra, ale w filmach wiesz, ja rozumiem, no może teraz spojrzysz na mnie troszkę źle, ale ja jestem takim aktorem trochę.
<laughs> Jak to?
W grze komputerowej to jest w grze komputerowej, ale ja jestem teraz prawdziwy, jestem prawdziwy.
Czyli ty nie masz super szybkości?
Mam szybkość, ale my gramy, dopóki mi wyjdzie, wiesz, dobra, więc gramy teraz, dopóki mi wyjdzie. Ja rozumiem, że ty to wszystko widzisz i myślisz sobie, co za debil, <laughs> ale nie, nie, nie.
W sensie, ale...
Błęd. <laughs> Chyba powoli, chyba ty będziesz chciał mnie zaraz zamknąć za nieprawdziwego Sonika, ale poczekaj, <laughs> poczekaj, to jest niemożliwe.
<laughs> Ale ty serio jesteś tym Soniciem?
<laughs> Tak, no i no pewnie, że tak, a nie widać.
<laughs>
Widzowie też widzą, widzą widzowie wszystko.
No dobra, no, jak jest.
Widzowie widzą wszystko, o nie.
Może masz dzisiaj słabszy dzień.
No zdarza się każdemu, no przecież, no że tak nie miałeś słabszego dnia kiedyś. Patrz, robi, patrz, myk. <laughs> Że tak, ty wszystko widzisz, jak ja to robię.
Wow!
No i teraz co? I co teraz mi powiesz?
No dobra, faktycznie miałeś rację, niepotrzebnie się śmiałem.
No, no. No pewnie. No pewnie, że tak. No pewnie, że tak, Yeti, Boże. O!
Wow, jak ty jesteś daleko!
No. No i co? Widziałeś to? Tak jest.
Wow!
No właśnie.
Ale z tą wodą to niezły trik.
No, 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 a umiałbyś tak?
No ja bym tak nie zrobił, ale fajnie!
No widzisz. No Sonic, widzisz, za każdym razem jak mi nie wychodziło w filmie, to musiałem właśnie tak w taki sposób się ratować, bo inaczej bym zginął, wiesz?
Nie wierzę, że... A to tobie jednak nie wychodziło w filmach.
No nie zawsze, nie zawsze. To jest koszt życia w filmach po prostu. Dobra, spokojnie, zanim tam znowu powinien być jakiś checkpoint.
A. <laughs> A zaprosisz kiedyś twojego brata?
Dobra, ja... No, możliwe, no wiesz co, zobaczymy, nie? Na razie to postaram się przejść ten poziom, który stworzyłeś dla mnie. Ale widzę, że to jest...
Dobra. Ej!
Co ej? Było mówione, jak to przejść? Sonic jest mądry, a nie.
A no dobra.
No właśnie. Patrz, patrz, patrz. I ty gdzie teraz? Myk, myk. Oj, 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 no tu żeś przesadził troszkę. Ale myk, lecimy z tym. Sonic! Ultra szybki Sonic, popatrz!
Wow, ty naprawdę jesteś Soniciem!
No i co?
Ej!
<laughs> On już będzie wiedział, że nie jest, nie jest, nie jest. O nie, on tu jest. Yeti!
Gdzie ty jesteś?
Tu! O, widzę cię przez okno, tu!
Halo?
Siemano! Tu, tu.
Ale przez które okno? O, siema, ej!
Cześć. No, co?
O, cześć Sonic, czemu mnie zrzuciłeś?
Wiesz co, bo ja myślę, że Bzyku się wkurzy. Możesz mnie zamknąć z powrotem.
I czemu zamknąć?
Tylko rzucaj mi złoto, proszę, kocham złoto. Rzucaj, rzucaj, no, zamknij mnie, naprawdę.
Ale czemu mam cię zamknąć?
Musisz, musisz.
Jak to muszę?
Nie ma, że nie, musisz, musisz.
Ale ja nie chcę cię zamykać. Za co mam cię zamknąć?
Będziesz tego żałował, będziesz tego żałował.
Ale za co ja mam cię zamknąć, Sonic?
Będziesz tego żałował. Nic ci nie świta, nic?
Czemu? No co mam mi świtać?
Nic? Totalnie nic?
Jesteś Sonic?
No powiem, że tak. Lecimy do więzienia. Czekaj. Weź se wagonik, no patrz, jak jestem szybki! Sonic!
Wow!
Lecimy do góry! Do góry, do góry, do góry. Myk. Op, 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 op. Nie no, widzę, wrócimy do tego więzienia, żeby nie było. O, chodź, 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 chodź. Ale nie masz złota, już mi nie wyrzucasz nic?
No mam właśnie, cały czas ci rzucam, a ty w ogóle nie łapiesz.
No, no to super. No, elegancko, lecimy za złotem. Punkciki są zbierane, ale dzisiaj uzbierałem punktów. Wiesz, że w żadnej grze nawet tyle nie uzbierałem, to jest niesamowite.
A ja co? No dobra, no. Kurde, tylko trochę mnie niepokoi to, że nie dawałeś sobie rady.
Hop. Czemu cię to niepokoi?
No bo powinieneś dawać sobie radę ze wszystkim.
Nie, no nie zawsze, wiesz, ja też nie jestem jakimś robotem, któremu zawsze wszystko wychodzi, nie?
Ale serio, ja nie chcę cię zamykać, ja jestem twoim fanem.
Zamknij mnie, zamknij mnie. To mnie wypuścisz, jak będziesz ten. A co tu się stało? Co to?
A, tutaj, nie wiem.
No, no dzień dobry, dobra. Ja najwyżej mnie wypuścisz, znowu się powiem, wiesz? Spoko.
A, dobra, to ja po prostu przyjdę zaraz i dam ci jedzenie, a potem pogadam z Bzykiem, za co cię zamknę, dobra?
Okej, no pogadaj z nim, dobra. Ale nie musisz, pamiętaj, że nie musisz się go pytać.
Dobra, to cześć Sonic. Dobra, cześć Sonic.
No, cześć, cześć Yeti, siema, było cię miło poznać. <laughs> Widzowie. Ja byłem tak ultra słabym Soniciem, nie wiem, czy da się być gorszym Soniciem, ja obrócę to w żart. Ale nie wierzę, że Yeti nie poznał, że to ja, naprawdę. Przecież on, ja co prawda nad głową mam nick Sonic, co prawda, no i ten, ale tak nie potrafiłem przechodzić jego parkouru, nie? To jest niesamowite. Ale mam nadzieję, że się ten troll spodobał, że uśmiechnęliście się, <laughs> był śmieszny ten rodzaj, zostawiłem łapeczki do góry i chcę być fair, dlatego wróciłem do tego więzienia. I nie chcę żadnym trollem, bo potem mnie znowu znajdą, zamkną mnie i jeszcze dłużej będę siedział. A tego nie chcę, widzowie. Trzymajcie się i na razie.